Gdzie ty z tą kurwa przyczepką, frajerze jeden? Dzień dobry wieczór. No ten tydzień nocki. No wracam teraz już z Sundsvallu, tam słoneczko trochę tam się pokazuje. Śnieżek jakiś pruszy. No niby śniegu w tym tygodniu ma nie być. Tak prognozy mówią. No ale sobie tam popaduje, jak widać. Trochę tam miejscami ślisko jest, trzeba uważać, bo zimno się klei do asfaltu i jak samochody rozjeżdżą, to się ślizgawica robi. Ale bez tam szaleństw można jechać. Jak widać, nie jest tak źle. Ale mrozi, mrozi. W Polsce też tam mrozi. W tym tygodniu ostro. No tak jak wy oglądacie, to już po mrozach następne idą. Tutaj też tam miałem po minus 24, 5 w Sundsvallu i tam po drodze między Västerås a Sundsvallem tam też mroziło, mroziło ostro. No teraz będę wjeżdżał na most, nie na jezioro, a pod jeziorem. No teraz wszystko pozamarzało, jeziora, jakieś rzeczki takie, które za bardzo tam nurtu dużego nie mają. Tak jak u was teraz też jezioro zamarzło, tylko dla statków. I barek tam jakiś kruszą lód, a tak, bo tam ostatnio w weekend właśnie z kolegą byliśmy na spacerku, mam tam film na YouTubie, wrzuciłem, także jak tam ktoś chce, to sobie może pooglądać spacerek po jeziorze zamarzniętym.
No w Polsce też tam rzeczki, rzeki, pozamarzane jeziora. Ludzie mogą sobie spacerować. Tu was teraz właśnie fajnie, bo tam zawsze jeżdżą z sonarem i tam sprawdzają grubość lodu, pilnują. Tam tor jest taki porobiony, kółko dosyć spore, nie wiem ile tam kilometrów, ale no i tam na łyżwach, na panczenach sobie zasuwają, nie? A tam nagrałem nawet jak na rowerze ktoś tam jechał, nie? Tam opony z kolcami. O, tam się ludzie bawią. No, także rozrywka jakaś jest w mieście. No, tak wszystko pozamarzało, ale też rachunki za ogrzewanie to będą kosmiczne. No ale ile lat te zimy były takie słabe w miarę. No ale w tym roku to tam ostro, ostro. No jeszcze nie koniec zimy, to jeszcze dopiero pierwsza połowa lutego jest. Zobaczymy, co będzie dalej, a tu zapowiadają następne mrozy. Lekka odwilż i dalej. Lodowicho od ruskich. No, także zobaczymy, co to będzie się działo w tym tygodniu. No jak mówiłem, że tam już niby z prognoz wynika, że ma nie padać śnieg, także jedynie co to może być jakiś no lód, jak tam, no ale też tam minusowo ma być cały czas, także nie powinno. Tyle tak jak właśnie o dzisiaj trochę tam miejscami popruszy i tam jak samochody rozjeżdżą, to się ślisko robi, trzeba uważać, nie? Także zachęcam do obejrzenia całego. Co to za elektryk jakiś chiński? Przy jakichś dziwnych rejestracjach. Co to było? Ciekawe, coś na testy Chińczycy przyjechali? Coś będą sprzedawać? Nie wiem, czy to nie było, ale to chyba nie było. Znaczy na pewno jakieś nie te, nie szwedzkie rejestracje, chyba że jakieś od tych z ambasad, no z konsulatów. Cholera wie, nie? Ale pierwszy raz widziałem taki samochodzik. To dużo też jeździ, teraz widziałem ostatnio jakieś BM-ki na górę, na północ jechały zamaskowane na testy. Jeździ tego trochę, także.
Na północ. No oni właśnie też często jak tam z Niemiec, to tą drogą tutaj 56 jadą, nie? 56, 50, tam wiadomo, Jönköping. No najkrócej, nie? Także czasami tam lawety jakieś po parkingach też stoją z samochodami. Ludzie sobie szaleją na północy, na torach. Także zostańcie do końca. Zobaczymy, co tam się wydarzy w tym tygodniu. Będzie jak zwykle zlepek różnych dziwnych sytuacji z tygodnia, albo po prostu jakieś tam urywki z mojej pracy, z jazdy. Także miłego oglądania. No jedzie, jedzie. No to angielskie, UK. Z Anglii jakieś. Ale co to był za samochód, to nie wiem, nie zwróciłem uwagi. Może gdzieś będzie stał na jakimś parkingu, to jeszcze go złapię i dogram. Ale tam na bokach miał napisane te jakieś chińskie. Tak mi się wydaje, że chińskie, bo nie znam ani japońskich znaczków, ani chińskich, ale wygląda mi to na chińskie coś. No jadę sobie do Sundsvallu. Temperatura, jak widać, dalej konkretna, minus 24. Ale to nie cały czas tam. No w sumie od Gävle to jest tam koło minus 20 i tak aż do Sundsvallu. No w Sundsvallu nawet powinno być trochę cieplej. Ale tu wczoraj właśnie Muminek był na serwisie, bo jak tam jechałem w Sundsvallu, to mi tam się przez chwilę zapaliło informacja o wypalaniu. Jakiś problem z wypalaniem DPF-a, nie tam. No i... Ale to mówię, tam na chwileczkę się tylko zapaliło i zniknęło. Bo tam później z kolegą rozmawiałem, czy mu się zapalało, czy nie. On mówi, że tam wypalał mu się normalnie, ale też mu się tam przez chwilkę tam zapaliło, nie? Bo jak szedłem do domu, to już praktycznie wczoraj ciężarówkę tam zostawiłem na ulicy, szedłem do domu i się też z biura pytali, czy jakiś miałem problem z tym. Ja mówię, napisałem tylko, że tam się zapaliło informacja, że jest jakiś problem, ale tam nic nie więcej się nie działo z samochodem, nie?
No, ja już też tam kartę zabrałem z samochodu przecież. Zakończyłem, no, żeby na serwis trzeba było jechać. No, a że ten następny kierowca dopiero ruszał tam prawie za 3 godziny, no to musiałem jeszcze wsadzić kartę, pojechać na serwis. A tam z ulicy 5 minut mamy. Was teraz do serwisu, no. Akurat miałem jeszcze 10 minut czasu jazdy, to szybko, szybko i dojechałem, nie? No i tam podobno wymienili, bo kolegi się dzisiaj pytałem, że wymienili jakieś badziewie, co tam podgrzewa AdBlue niby, nie? Ale to już tam niby problem, jakaś wadliwa część już w fabryce, nie? Także ta cała ekologia to też wychodzi bokiem, kuźwa. O, tutaj już minus 24, nie? A przejechałem ile tam? Z 3 km? Nie, no więcej, z 5 km. No i tak cały czas ta temperatura tak to minus 24, to minus 20, to tam gdzieś w dołek wjadę, to jeszcze mniej, niższa temperatura, nie? Ale niebo czyste. Przynajmniej sucho jest, ślisko nie jest, także. Ale już trochę po śniegu by świeżym to człowiek pojeździł, kurczę. O, minus 22. Także cisza na drodze. W spokoju można jechać. No patrzcie, jaka jest różnica temperatury. Tutaj dojeżdżam do Gnarpu. Tam przed Gnarpem jest taka górka, nie? Jak się zjeżdża, bo tu zaraz jest właśnie Circle-K. Jak ktoś tam tu jeździ w Szwecji, to kojarzy. Bo teraz oni tam już jadą w dół. Było ono 15. No teraz tu właśnie walę na dół. O, minus 18, 19, 20. Nie wiem, jaka tu jest różnica wysokości. Bo nie mam tam nawigacji, żeby sprawdzić wysokość, nie? 21. No teraz tu dojeżdżam już do... Przy Circle-K w Gnarpie jestem. 22. Tutaj remontują cały czas. Coś tu kopią i kopią. Minus 22, no a na górce minus 15 było. Bo tam wcześniej przed Gnarpem też tam w dołku jechałem, to minus 25 było, nie? O, łysego nie widać. Tu jeszcze troszkę w dół.
No gazu, gazu, tu nie ma co zwalniać. Mercedes. No, minus 23. No, wczoraj jak jechałem, to cała prawa strona to biała była od wydechu, nie? Bo tam cały czas kopci, no tu nie widać teraz. Jak tam gazu się da, to cały czas biały. Może tam nie widać. Jak w Sundsvallu się zatrzymam, o ci tu teraz będą przymulać. Najgorzej, że ich tu jest dwóch, kurde. Nie łyknę ich teraz. Chyba żeby chociaż tego Schenkera. Dobra, łykamy tu gościa, bo on tu chyba, że nie da się wyprzedzić. Zobaczymy. Manual, redukcja. Pojedzie raz wolniej, raz szybciej. Teraz to oczywiście szybciej, a wcześniej to jechał niecałe 80. Co on taki zaparowany w środku? Napity? Całe szyby miał zaparowane. Ogrzewania nie ma? Dobra, z głowy. No, patrzcie, jaki od wydechu. Wczoraj było jeszcze więcej śniegu na tym. Dzisiaj jest tu minus 22 w Sundsvallu. Idę otwierać naczepę i podjadę. W końcu śniegu trochę wywieźli albo podsunęli pod płot. O, kumpel się podłącza tutaj po prawej stronie. To z tej linii, co ja kiedyś jeździłem, nie? <laughs> Się stało kiedyś w Armsjon na kontrolplacu. Znaczy stało się, no tylko zmieniałem się, to tam zawsze pauzę, no trochę dłużej, czasami trzeba było poczekać. No, zajechałem sobie do Gnarpu na kawę i ciasteczko.
Kawę sobie kupiłem już, o. Ciastko. No i jeszcze dostałem prezencik od gościa. Tu kiedyś to byłem stałym bywalcem. Zaraz pokażę. No zatrzymałem się na kawce w Gnarpie. I proszę, o jak to? Widać coś czy nie? O. Gnarp, czapeczkę dostałem w prezencie. Od tutaj, nie wiem, tu gościu chyba ma franczyznę Circle K. Bo to chyba jego stacja. Kiedyś tu byłem stałym bywalcem. Zawsze tankowałem. Teraz czasami na kawce się zatrzymuję, to... Dobra, trzeba ruszać. No jakiś szybki tam za mną jedzie. Tutaj go puszczę. Niech se jedzie, bo... Ciekawe, czy to od nas jakaś ciężarówka, czy... No od nas, z firmy. A, to ten, co na DHL-a chyba jedzie też. Albo to nie on. Mi się wydaje, że to ten na DHL-a też co jedzie. To niech tam se pędzi. 91. Oto te Mercedesy, to te MP3, co 530 koni. Pamiętam, jak my mieliśmy też u nas tutaj, to one były dobre właśnie, bo szybko jechały, nie? Nie wiem, jak oni tam te przełożenia w tym Mercedesie do ciężarówek zakładają, że właśnie tamte to 530 to szły jak ogień, nie? To tam zawsze czasu trochę starczało, jak tam się jeździło. Na takich liniach właśnie jak teraz jak ja jeżdżę, że tam jest na minuty. Zawsze zostaje człowiekowi minuta, 2 minuty czasu, no 4:30 w jedną stronę. No to tymi było dobrze, że raz, że były no mocniejsze, to szybko jechały, nie? To takim można było sobie jechać. No i on tu z linkiem i z naczepą zapierdziela, nie? O, chłopaki pracują w nocy.
Gawle. Już dawno nie pracowali w nocy, nie? Ale co, coś trzymają? Na razie chyba nie. Albo kończą, albo się rozkręcają dopiero. No to trzeba będzie napisać na grupie, że gawle otwarte. A jest która? Druga 12. No. Spać nie mogą. Się wzięli za robotę. No tutaj nie wiem, czy to mi się uda tak nagrać, ale... Bo tu w tym nowym Mercedesie właśnie, pralce, czy tam Muminku, jak ja go nazywam. O! Teraz zgasły halogeny. W ogóle nie miałem halogenów zapalonych. I właśnie często mi się zdarza, że jadę, jadę, jadę i one się po prostu samoczynnie zapalają oba. Pogoda jest normalna, ładna. Nie mam tu w ogóle włączonych żadnych automatycznych światełek. I te dolne tam światła się tak bez powodu. Jadę prosto, nie skręcam nigdzie i zapalają się oba. Prawy, lewy, nie? Tak o, bez powodu. Później sobie same się wyłączą. I tak, o. Tak to w Mercedesie działa. Elektronika, nie? Nie wiem, czy jak ktoś jeździ takim tym nowym Mercedesem, czy też ma takie problemy z zapalającymi się światłami? Czy po prostu oczywiście nikt nie powie, bo przecież Mercedes, nie? To jest zajebiste. Badziewie. No nie wiem, ale dla mnie ten samochód jest chory, tu jego czasami dziwne wybryki. Dobra, jadę dalej. I to, aha, jeszcze dodam, że to czasami też w dzień się zapala, nie? No wiadomo, w dzień tego tak nie ciężko zauważyć, ale czasami, no jak ja tam jadę, to widzę gdzieś na poboczu, że halogeny się świecą, nie? I albo jest to taki półmrok, nie? Bo kiedyś myślałem, że mówię, co on taki jest samochód inteligentny, że wykrywa jakąś złą pogodę czy coś. No ale jest to, mówię, dobra pogoda, nie? Żadnej mgły, żadnego deszczu, nic. I one się po prostu czasami zapalą. Za chwilę się zgaszą. I tak robią co chcą. Masakra. O, coś tu się popsuło. No jakąś osobówkę zabierają.
O, w liny przyrżnął, nawet nie widziałem tam. Nie zwróciłem uwagi. O, ślisko jest nawet. Proszę. Gaz wciskam do dechy i mieli sobie. Czyli być może, że głupiał i wpadł w poślizg, nie? No. No dobra. O, dobrze, że mam tam obciążony dosyć, bo mam 10 ton na napędowej osi. No a mimo to i się ślizga, nie? Tam mógłbym to na hama podnieść pługi, pomocniczą oś, ale wtedy znowu na boki lata stały samochód, nie? Nie. No, sobotka, ostatni dzionek w tym tygodniu. 7 rano zajechałem sobie na Gnarp, tutaj szybki lusterka sobie umyć, bo dzisiaj pogoda ładna. Czyli chyba będzie słonecznie w dzionek. Ciekawe, czy tu jest w ogóle woda, czy nie zamarzło. Oj. A tam, o, widać księżyc? Widać, nie? Idę pomyję te. Ale tam nie wiem, czy to nie jest zamarznięta woda w tym wiadrze. Zaraz się dowiem. W ogóle to minus 21, nie? W Gnarpie. No to sobie już pomyłem, o. Zamarznięte. Ogrzewanie niby działa, ale tu chłód wieje. Także dupa. Trzeba będzie jeździć z brudnym mesiem. No ale to mówię. Sobota dzisiaj to wycieraczki sobie trochę. Słońce wstaje powoli. No dobra. Kurde, dobrze się tu w Gnarpie zatrzymałem, bo zapomniałem sobie w Sundsvallu butów schować do środka. A tu minęło, jadę cały czas minus 20, minus 22. I tutaj jak włożyłem nogi w buty, to kurde, kostucha jak nie wiem co.
O, tu kawki nie brałem z Gnarpu, bo sobie wziąłem w tym Sundsvallu na DHL-u, nie? Że spadam. Rura. O, jak ładna pogoda. O, teraz na księżyc możecie sobie popatrzeć. O. Dróżka. Bo tam w oddali chmury gdzieś, pewnie gawle zachmurzone. No tu właśnie szybę mam brudną, kurczę. Ciekawe, czy uda mi się słoneczko nagrać, jak będzie wschodziło. Zobaczymy. No, taka zima to mi się podoba. No trochę za zimno, nie? 19 na minusie teraz. Ale jak się ma na opał, nie? Ma się czym palić w piecu, to nie ma problemu. O, teraz księżyc ładnie nad dróżką.